Psalm szesnasty. Do złotej myśli Dawidowy. Strzeż mnie, Boże, gdyż w Tobie szukam schronienia. Powiedziałem do Pana: Ty jesteś moim Panem, poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Co do świętych, którzy są w tej ziemi, są wspaniali i są mą rozkoszą. Pomnożą jednak swe troski ci, którzy pójdą za cudzymi bóstwami. Tym nie wyleję krwi na ofiarę i nie wezmę ich imion na wargi. Pan, oto mój dział i kielich pomyślności. Ty trzymasz w dłoni mój los. Wytyczono mi miejsce urocze. Tak, przypadło mi przepiękne dziedzictwo. Będę błogosławił Pana. To On udzielił mi rady. W nocy pouczyło mnie moje sumienie. Pan jest u mnie zawsze na pierwszym miejscu. Z Nim, u mej prawicy, nie zachwieję się. Dlatego poweselało me serce, radość przenika me wnętrze. Więcej, ciało również odpocznie bezpiecznie, gdyż nie zostawisz mojej duszy w świecie zmarłych. Nie dopuścisz, by oddany Tobie miał oglądać grób. Dasz mi raczej poznać drogę życia, pełną radość Twojej obecności i rozkosz u Twego boku na zawsze.